Dzień dobry, witaj w dwudziestym dziewiątym odcinku mojego podcastu Po pierwsze diagnostyka, czyli miejsca, w którym skupiam się na szeroko pojętej diagnostyce w kontekście zdrowia, odżywiania i świadomego trybu życia. Rutynowe badania diagnostyczne dostarczają nam bardzo ważnych informacji na temat naszego zdrowia. To w dużej mierze właśnie na ich podstawie lekarz podejmuje decyzje dotyczące leczenia. Jedną z najważniejszych rzeczy, którą my jako pacjenci możemy zrobić, ażeby wynik przeprowadzonego przez nas badania był miarodajny, to wyspać się przed badaniem. Dziś o śnie, a właściwie o jego niedoborze i wpływie na wyniki uzyskiwanych wyników badań laboratoryjnych. Szacuje się, że nawet siedemdziesiąt pięć procent błędów w wynikach badań laboratoryjnych przeprowadzonych w całej Polsce, w naszym kraju, powstaje na etapie przedlaboratoryjnym. I najczęściej są one spowodowane mm, przez samych pacjentów, którzy nie wiedzieli, jak należy przygotować się do badania, lub nawet wiedzieli, ale nie przestrzegali tych zaleceń, które <laughs> to, jak się okazuje, są dosyć kluczowe. Kilka razy zdarzyło mi się już, że przychodzili do mnie podopieczni z mocno rozchwianymi wynikami nawet podstawowych badań laboratoryjnych, a na przykład okazywało się, że do badań zgłosiła się młoda mama po nieprzespanej nocy lub y, młody mężczyzna pracujący na nocną zmianę. Y, w badaniach te dwie osoby były skrajnie odwodnione, ze znacznie obniżonym poziomem glukozy, podwyższoną kreatyniną, mocznikiem, również z wysokimi leukocytami. Dopiero konsultacja co do warunków przeprowadzania badań wyjaśniła nam powód tych zmian, powód tych zaburzeń. Większość z nas wie, że sen to zdrowie, ale mimo to mamy bardzo duże problemy, żeby na co dzień się wysypiać. Ten negatywny wpływ niedoboru snu na nasze zdrowie został już zbada- zbadany, potwierdzony przez wielu ekspertów na przestrzeni lat. Brak snu i nocna aktywność mogą powodować odchylenia w wynikach sugerujące nam schorzenia, które faktycznie nie występują. W przypadku badań laboratoryjnych nie ma odgórnie wyznaczonych wymagań odnośnie snu. Ważne, aby wypocząć, ważne, aby wypocząć. Wypocząć, nie ma określonego limitu godzin, choć większość badań sugeruje, że powinno być to te siedem osiem godzin snu. Aczkolwiek właściwie nasze samopoczucie, czyli to, czy mamy poczucie, że się wyspaliśmy, jesteśmy wypoczęci, jest w zasadzie tym kluczowym elementem.
Ilość snu jest oczywiście bardzo ważna, ale równie istotna jest też jego jakość. Dobrze jest pamiętać, że zmiany snu są ściśle związane ze zmianami hormonalnymi. Za wydzielanie hormonów, które regulują w zasadzie całym naszym organizmem, odpowiada właśnie między innymi, a w zasadzie głównie to rytm dobowy, rytm okołodobowy. Kortyzol, melatonina, prolaktyna to tylko przykłady hormonów, które zależą od naszego rytmu dobowego. W zasadzie wiele parametrów oznaczanych z krwi, i to właśnie nie tylko hormonów, wykazuje wahania w rytmie dobowym. Na przykład stężenie jonów magnezu, stężenie jodów sodu, jonów sodu czy też potasu jest na przykład najniższe w nocy, a najwyższe rano. W związku z tym um, zakresy referencyjne, czyli te normy laboratoryjne, są wyznaczane dla godzin porannych. Kiedy jednak nasz organizm jest pozbawiony właściwego, jakościowego nocnego odpoczynku, ten tak zwany fizjologiczny rytm dobowy może ulec przesunięciu, a stężenie danego parametru może zostać właśnie fałszywie zaniżone bądź zawyżone. Co ciekawe, nawet sama morfologia może być też zafałszowana na skutek braku nocnego odpoczynku, bo przecież oznaczamy w niej parametry, które również wykazują wahania dobowe. Deprywacja snu może również prowadzić do zmian w parametrach, które są związane z czynnością tarczycy. Zazwyczaj zostaje zwiększone wydzielanie T S H, co w dłuższej perspektywie znowu może prowadzić do niedoczynności tarczycy. Miałam również kiedyś taką pacjentkę z T S H w badaniach na poziomie dziewięć, przerażoną oczywiście wynikiem, a kiedy um, przeanalizowałyśmy um, te okoliczności badania, czy była ona po odpowiednim odpoczynku, czy nie, okazało się, e, że oczywiście była po bardzo nieprzespanej nocy i kiedy powtórzyłyśmy te badania już po <laughs> w właściwym śnie, okazało się, że wszystko z tą tarczycą gra i wszystko jest w normie. Okazuje się też, że właśnie nawet takie krótkotrwałe zaburzenia snu mają istotny wpływ na wyniki badań tarczycowych i to zwłaszcza u kobiet. Zdecydowanie trzeba więc mieć to na uwadze, interpretując, interpretując, przepraszam, wyniki badań stricte hormonalnych. W gabinecie też pojawia się czasem pytanie o to, czy osoby pracujące na nocną zmianę mogą pójść na badania tuż po pracy, tego samego dnia, tego samego poranka. No niestety jest to jednak zły pomysł, dlatego że zaburzenia rytmu dobowego, taka nocna aktywność, czasem nawet całkiem spora, w zależności od rodzaju wykonywanej pracy, potrafi powodować duże zmiany w stężeniach na przykład glukozy, cholesterolu, kwasu moczowego i wahania tych no, jakże podstawowych parametrów mogą utrudniać diagnostykę konkretnych schorzeń.
Okazuje się również, że wyniki krwi zostają zaburzone szczególnie, jeżeli pobranie odbywa się, pobranie krwi, pobranie materiału odbywa się po kilku nieprzespanych kolejno nocach. W drugą stronę niedobór snu <laughs> może trwale zaburzać wyniki badań, a tym samym realnie wpływać niekorzystnie na nasze zdrowie. W badaniach wykazu- wykazano również, że mniej niż sześć godzin snu może praktycznie podwoić ryzyko zgonu u osób z zespołem metabolicznym, który jest określany jako to połączenie cukrzycy, nadciśnienia, nadwagi czy otyłości. Warto wziąć to pod uwagę. Zatem jak możemy w prosty sposób wpłynąć na poprawę jakości naszego snu, nie tylko przed badaniem, ale w sensie ogólnym? Jest kilka zasad, które warto wprowadzić do swojego dziennego rytmu. Przede wszystkim warto kłaść się spać pomiędzy dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią. Również warto kłaść się spać i wstawać codziennie o tej samej porze. Kiedy na przykład odsypiamy w weekend, śpimy dużo dłużej, wstajemy później, kładziemy się spać później, mocno rozregulowuje to nasz rytm okołodobowy. Kolejna sprawa, przed snem ograniczamy ekspozycję na niebieskie światło. Przede wszystkim przez to, że wpływa ono na obniżenie, nadmiar tego światła niebieskiego, przede wszystkim właśnie ze smartfonów, z laptopów, z telewizora. Wpływa na obniżenie produkcji melatoniny, więc nie możemy zapaść w tę taką regenerującą, głęboką fazę snu. A najlepiej w ogóle unikać przez dwie godziny przed snem właśnie komputera, tableta czy smartfona. Dodatkowa sprawa, unikamy kawy i mocnej herbaty wieczorem. Badania mówią nam dzisiaj o tym, że powinniśmy wypijać kawę najpóźniej sześć godzin przed planowanym pójściem spać. Co ważne, śpimy też w całkowicie zaciemnionych pomieszczeniach. Również temperatura ma ogromne znaczenie. Uznaje się, że około dwudziestu stopni to jest zazwyczaj ta optymalna temperatura, aczkolwiek to też warto sprawdzić na sobie. Oczywiście nie pijemy alkoholu wieczorem, nie pijemy alkoholu tuż przed snem, nie przejadamy się na wieczór. Organizm bowiem skupia się wtedy na trawieniu, na metabolizowaniu alkoholu, na wydaleniu go z alkoholu, bo jednak jest to mocna toksyna, a nie na regeneracji podczas snu. Więc warto przed planowanym pobraniem porannym krwi, warto zwrócić uwagę na te elementy, które będą nam dodatkowo wpływać na to, czy się wyśpimy tego dnia, czy też nie.
Jeżeli odebrałeś, odebrałaś swoje wyniki badań i widzisz, że no, nie wszystkie parametry są w normach, po pierwsze nie szukaj w internecie diagnozy, dlatego że nawet niewielkie odchylenia od normy mogą zdarzyć się każdemu i zwykle nie oznaczają poważnej hormony, e, choroby. A po drugie, aby właściwie zinterpretować jeszcze te wyniki badań, należy właśnie uwzględnić takie elementy jak to, czy wyspałeś się danego dnia, czy odpocząłeś odpowiednio przed pobraniem krwi. Pamiętaj też, że to właściwe przygotowanie do badań przede wszystkim, <laughs> poza tym, że uchroni Cię przed błędną interpretacją wyniku i błędnymi interwencjami podejmowanymi, ale też uchroni Cię oczywiście przed koniecznością powtarzania badań, czego zazwyczaj <laughs> większość z nas nie chce. Badania można wykonać zawsze, ale zależy to, jakie to są badania, czego oczekujemy po ich wykonaniu. Bo jeżeli na ocenie ogólnego stanu zdrowia, no to oczywiście warto odpowiednio przygotować się do tych, do tych badań. W szpitalu wykonuje się je o każdej porze, oczywiście dnia, nocy, ale jeśli myślimy o badaniach takich kontrolnych, o, stan- o ocenie stanu naszego zdrowia w sensie ogólnym, no to jeżeli jesteśmy po nieprzespanej nocy, no to darujmy sobie tego dnia badania, bo wynik i tak z dużą dozą niepewności musimy traktować, może nie być on zbyt miarodajny. W kolejnym odcinku podcastu poruszymy temat tego, gdzie szukać przyczyn zaburzeń snu, gdzie szukać przyczyn naszej bezsenności. Dlatego już dziś zapraszam Cię na kolejny podcast. Dziękuję za dziś.